Cześć, z tej strony Filip, jestem tutaj z Olą i dzisiaj opowiemy Ci, na co zwracać uwagę, oglądając kolejne mieszkania, tak aby wybrać to najlepsze mieszkanie. Jest to wideo z serii Wyzwanie 100 mieszkań w 100 dni. Ola ogląda 100 mieszkań, tak aby wybrać to idealne mieszkanie na wynajem, na pokoje. Chcemy, aby ta seria też była na tyle edukacyjna, żebyś mógł wyciągnąć proste instrukcje krok po kroku, jak przybliżyć się do swojego wymarzonego mieszkania. Dzisiaj będziemy mówić faktycznie o tym, na co zwracasz uwagę i na co ja zwracam uwagę, wchodząc na mieszkanie. To może zacznijmy od początku.
Mhm.
Przyjeżdżasz na mieszkanie i co się dzieje?
Jeszcze zanim na to mieszkanie, że tak powiem, wejdę, staram się przyjechać zawsze wcześniej, 15-10 minut wcześniej, aby spokojnie obejść sobie całą okolicę, blok, zobaczyć, czy swobodnie mogę zaparkować, stawić auto. Także staram się przyjechać wcześniej. Czasami też zaglądam do pobliskiego sklepu, żeby podpytać o okolice, o sąsiadów, jak to wszystko wygląda. Czasami rzeczywiście pomaga mi to w negocjacjach, czy ogólnie podczas rozmowy z pośrednikiem, czy też właścicielem. Następnie sprawdzam.
To czekaj, zanim jeszcze wejdziemy na mieszkanie, to też taka śmieszna technika, ale śmieszna, trochę już mnie frustruje, bo jeśli jest duża konkurencja na rynku, jeśli to faktycznie jest okazja, to być może zdarza się tak, że dzwonisz jako pierwsza, druga, trzecia, umawiasz się jak najszybciej się da i ktoś dowiaduje się na przykład, że ty jesteś umówiona na 16 i ktoś przyjeżdża jeszcze przed tobą.
Mhm.
Bo na przykład starsze osoby albo pośrednicy mają tendencję właśnie przyjeżdżania wcześniej. Dlatego dobrze sobie wyrobić już nawyk przyjeżdżania wcześniej na spotkania, dlatego że my jesteśmy w stanie też wtedy jakby już wyrabiając sobie ten nawyk, że na mieszkanie mamy być o 16, a będziemy o 15:40, jesteśmy w stanie właśnie uniknąć tej sytuacji, że ktoś nas ubiegnie, jeśli faktycznie to mieszkanie będzie fajne.
Mhm. Uprzedzi. Mhm.
Więc to jest taki bonus dla osób, które są zawczasu. Szczególnie, że zdarzyło mi się kilka razy spóźnić już na spotkanie, tylko przez to, że nie było gdzie zaparkować. Wpada się wtedy i człowiek jest taki w pośpiechu, to mniej składnie całe spotkanie się odbywa i też niektórzy ludzie mają pretensje, bo oni sami są punktualni, że my jesteśmy spóźnieni. Działa to też na naszą niekorzyść, więc to jest warte wdrożenia.
No a co w sytuacji, gdy jakby zazwyczaj zdarza się, że ten pośrednik czy ten właściciel nie podaje mi konkretnego adresu?
Właściciel podaje i warto jakby dopytać, a jeśli chodzi o pośrednika, to też warto się umówić z nim już konkretnie i też być w tym miejscu po prostu wcześniej, tak?
Okej. Mhm.
Bo jeśli on się umówił z tobą, to tam będzie. Tak mi się wydaje, że to jest wystarczające rozwiązanie.
Mhm.
No ja w sytuacjach, gdzie faktycznie byłem wcześniej, to zdarzało mi się ubiec te osoby, które mnie chciały ubiec, więc <laughs> jest taka walka już o te minuty, nie?
Mhm.
No ale lepiej być gdzieś tam przed czasem. Wchodzimy na mieszkanie, albo na razie na klatkę schodową i co się dzieje?
Zwracam uwagę na takie rzeczy jak ściany, czy one są popisane, czy gdzieś tam, nie wiem, są jakieś śmieci, jak w ogóle wygląda stan klatki, na zapach, bo jak wiemy, jeżeli jest on nieprzyjemny, to niestety on się z czasem nie zmieni. I ja tak miałam ze swoim mieszkaniem, które wcześniej wynajmowałam, jakby zlekceważyłam ten fakt, zlekceważyłam fakt, jak ta klatka wygląda, jaki jest zapach, stwierdziłam, że nie wiem, że może on się zmieni albo gdzieś tam jakaś będzie renowacja. Niestety tak nie było, więc jak byłam zmuszona za każdym razem znosić to, jaki jest ten stan tej klatki, więc warto zwracać na to uwagę i mieć na uwadze to, że jakby no, w perspektywie czasu gdzieś tam to się nie zmieni.
I tutaj warto jeśli wspomnieć o tym, że jeśli zapach faktycznie jest nieznośny na tej klatce schodowej, to bywa często tak, że on jest spowodowany zapachem w jednym z mieszkań.
Dokładnie.
Nie jest to wina samej klatki schodowej, która jest regularnie przecież wietrzona, tylko jest to wina mieszkania.
Dokładnie tak. Tak było też w moim przypadku, dokładnie.
I to może sugerować, że niestety będziemy mieli niechcianego sąsiada.
Dokładnie.
Czyli zapach, wygląd klatki, jakby to, że jest klatka popisana, czy tam elewacja budynku nie jest w idealnym stanie. Pytanie teraz trzeba ocenić, jak to faktycznie wygląda. My mamy takie doświadczenia, że jeśli faktycznie mieszkanie odstaje, czyli jest super mieszkanie, brzydka klatka, brzydka elewacja, to mieszkanie bardzo traci w oczach, bo jednak ważny jest ten pierwszy aspekt i naprawdę to mieszkanie musi mieć masę korzyści, żeby ludzie przymknęli oko na to, jak wygląda na przykład stan elewacji czy klatki schodowej.
Mhm. Dokładnie.
Oczywiście mamy też takie mieszkania na przykład w podnajmie, gdzie elewacja jest jeszcze niezrobiona, ale lokalizacja i samo mieszkanie w środku jest super, więc to się wynajmuje, ale wiem, że jeśli ta elewacja byłaby zrobiona na nową, to po prostu wynajmowałoby się jeszcze co najmniej o 50 zł drożej na pokoju, bo jakby wszystko inne jest wspaniałe. Klatka schodowa, ok. Teraz co jeszcze? Na klatce lub w mieszkaniu?
Na klatce lub w mieszkaniu. Czasami też zdarzają się, że na klatce jest na przykład portier, bądź też osoba, która gdzieś tam pilnuje i sprawdza, kto do tej klatki wchodzi, więc to jest też bardzo fajny aspekt. I on się sprawdza, jeżeli chodzi o wynajmowane mieszkania, bo to jest bardzo doceniane chociażby przez rodziców, którzy tak naprawdę te mieszkania wynajmują, a nie sami studenci, więc jakby jest to duży plus, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. To nie jest zawsze, ale czasami w Katowicach rzeczywiście zdarza się, że ten portier jest.
Nie wiem jak w innych miastach, możecie napisać w komentarzach, czy spotkaliście się z czymś takim jak właśnie portierzy.
Mhm.
No faktycznie ja nigdzie indziej poza Katowicami tego nie spotkałem, chyba że w akademiku, ale to się nie liczy. Taka mała uwaga na klatce schodowej. Ja na to zwróciłem uwagę, że po prostu jak są wycieraczki przed drzwiami, to znaczy, że jakby cała klatka bardziej dba o okolice i o samą własną klatkę, czyli jak ktoś rzuci, nie wiem, spadnie komuś rachunek jakiś z kieszeni, jakiś śmieć, to raczej inne osoby to pozbierają.
Mhm.
I nie ma takiej tendencji, że nie ma wycieraczek, można robić bałagan na tej klatce, śmiecić i ludzie na to nie dbają. Jak już wystawiają wycieraczki, to mam wrażenie, że jakby jest taka większe poczucie społecznego przywiązania, no nie?
Mhm. Jest taka błahostka, ale rzeczywiście za każdym razem, od momentu, kiedy zwróciłeś na to uwagę i powiedziałeś mi, żebym patrzyła, czy te wycieraczki są, czy ich nie ma, zauważyłam, że coś w tym jest i to jest prawda, rzeczywiście, że gdzieś tam ta społeczność cała jakby dba o tą klatkę i jest kompletnie inaczej i to jest fakt.
Jeszcze jest jedna rzecz, którą warto wspomnieć, jak jeszcze jesteśmy na klatce schodowej, to drzwi, czyli drzwi od sąsiadów.
Mhm.
Często jest tak, że na przykład idziemy kilka pięter do góry i widać, że drzwi są wymienione na nowe, co oznacza, że albo pojawili się tam inwestorzy i wynajmują te mieszkania już jak po remoncie, albo ludzie bardziej dbają o to, co dzieje się u nich na klatce. Czasem zdarza się, że faktycznie idziesz i są same stare drzwi, takie po prostu, że ta klamka tak opada. To też może świadczyć negatywniej, albo w sensie przynajmniej nie pozytywnie na to, co dzieje się w tym momencie, ale może wpływać to pozytywnie na cenę, czyli ceny mieszkań jeszcze w tej okolicy będą niższe.
Niższe.
Też byłem na takim <laughs> mieszkaniu z przetargu, tak naprawdę był cały budynek wyprzedawany i to był taki dziwne podejście spółdzielni. Elewacja zrobiona, przychodzisz i mówisz, wow, ale super budynek. Wchodzisz do środka, a klatka taka jakby miała się rozlecieć. Ale znowu kolejna rzecz, już połowa z tych mieszkań wyprzedana, wszędzie wstawione nowe drzwi. I mówisz, wow, czyli tam się coś dzieje i jeśli kupowałabyś to mieszkanie długofalowo, czyli mogłabyś poczekać, aż ta klatka będzie zrobiona i faktycznie wszyscy nowi właściciele już wyremontują te mieszkania, super.
Coś dzieje. Mhm.
Ale jeśli zależy Ci na szybkim flipie, to musisz brać pod uwagę, że właśnie ta klatka nie zmieni się tak szybko, jakbyś chciała.
Mhm.
To samo z elewacją, to samo ewentualnie z potencjalnymi sąsiadami. Wchodzimy na mieszkanie i...
Wchodzimy na mieszkanie i na rzecz, którą zwracam uwagę, to ogólnie jak to mieszkanie wygląda, czy jest do generalnego remontu, czy też nie jest. Drugą rzeczą jest łazienka i kuchnia. Zawsze pytam o stan instalacji elektrycznych. Następnie, czy woda jest podgrzewana przez Junkers, czy nie. Sama mam jakieś takie nie do końca pozytywne wspomnienia, jeżeli chodzi o Junkers, więc zawsze dla mnie to jest bardzo ważna, istotna kwestia. Nie wiem, czy są jeszcze jakieś rzeczy, na które powinnam zwrócić uwagę zaraz po wejściu.
Jak ja wchodzę, to pierwsza rzecz, która jest najistotniejsza, to jest ogrzewanie.
Mhm. Okej.
I możemy mieć tak, albo ogrzewanie miejskie, albo ogrzewanie z pieca gazowego,
Miejskie jest najrozsądniejsze i najtańsze?
moim zdaniem jest, znaczy kwestia najtańszego. Uważam, że z piecyka gazowego bywa taniej.
Mhm.
Jest łatwiej rozliczane, bo faktycznie płacisz tylko za to, co zużyjesz, a nie na bazie podzielników, na bazie ryczałtu, jak jest przy miejskim. Tylko że Masz gaz w mieszkaniu, musisz robić przeglądy piecyka gazowego, jeśli on jest w złym stanie, to go wymienić, a jeśli go w ogóle nie ma, no to jakby to zaraz, czy mamy w ogóle, może być jeszcze ogrzewanie elektryczne, piece kaflowe, ale z reguły one już mają wkłady elektryczne.
Mhm.
I pytanie, czy taką w ogóle da się przerobić to ogrzewanie, na przykład na gazowe, które jest zdecydowanie tańsze niż elektryczne, tylko że to niestety wiąże się z większą inwestycją i może się okazać, że się nie da zrobić tego ogrzewania gazowego. Więc dla mnie, jeśli jest zrobione ogrzewanie gazowe, ok, wolałbym mieć miejskie, szczególnie, że przy sprzedaży tego mieszkania będzie to zdecydowanym atutem, czyli ogrzewanie, które potencjalnie, jeśli go nie ma, to jest duży koszt. Druga rzecz to są okna.
Mhm.
Mogą być stare, czyli jakieś drewniane albo w bardzo kiepskim stanie, na pewno do wymiany. I tutaj wymiana wszystkich okien w całym mieszkaniu, to stawiam, że to jest koszt około 5000 zł z robocizną. Niektóre spółdzielnie zwracają za te pieniądze, niektóre zwracają od razu, niektóre za kilka lat, niektóre nie zwracają w ogóle. Więc jakby tutaj też, jak zależy nam na szybkiej transakcji, może to spowodować dodatkowe koszty. Jeśli zależy nam na wynajmie długofalowym, być może jest to coś, na co przymknę oko, ale to musi odzwierciedlać cena. Drugi typ okien to są plastiki, które udają, że to są dobre okna.
Mhm.
One są już po prostu stare, powyginane okucia, nieszczelne uszczelki. I tu są dwie opcje. Albo wymieniamy je na nowe, albo próbujemy coś zrobić z tymi oknami.
Albo? A co można zrobić?
No my w Katowicach, znaczy w zasadzie spod Katowic znaleźliśmy takich fachowców, którzy na co dzień zajmują się właśnie drzwiami i oknami i oni wymieniają okucia, wymieniają uszczelki i w tym momencie jakby, bo to jest główna nieszczelność, czyli okucie i uszczelka, a nie sam plastik czy szyba, tak?
Mhm. Mhm.
I oni to naprawiają, czy tam aktualizują za, nie wiem, 1/3 ceny wymiany okien, ale jest to dużo łatwiejsze, bez ciężkiej roboty, bez kucia, po prostu robią to i wymieniają te okna i widzimy już, że szczelność jest zdecydowanie lepsza takich okien, czyli okna.
Mhm. No to tak.
Trzecia rzecz, podgrzewanie wody. Jest to faktycznie trochę mniej istotne, bo jeśli nawet masz obawy przed gazem i nie chciałabyś mieć piecyka gazowego, można wstawić boiler elektryczny.
Mhm. Boiler. Mhm.
Nie jest...
To są duże koszta?
Nie. Dobry boiler kosztuje około 1000 zł, gorszy 400 zł. Oczywiście przekłada się to później na zużycie prądu, jak on jest lepiej wyizolowany, może lepiej wyglądać.
Mhm.
Fajne boilery na przykład z Aristona wyglądają bardzo ładnie, nie przeszkadzają w ogóle w łazience, nie przeszkadza to wizualnie. One są bardzo wydajne i też mierzymy teraz z moim wspólnikiem, on ma piecyk gazowy, ja mam boiler i sprawdzamy,
Ma większe zużycie.
jak będzie zużycie się właśnie kształtowało.
Mhm.
Więc można się pozbyć tego gazu, jeśli służy on tylko i wyłącznie do podgrzewania wody lub do kuchenki gazowej. Z kuchenki gazowej też rezygnujemy, więc jakby czy ona jest w mieszkaniu, czy nie, dla mnie nie ma tu różnicy. Jedynie przy tym gazie warto wspomnieć, mam mieszkanie na ostatnim piętrze, gdzie tak naprawdę instalacja się kończy, ta gazowa, i ona jest na tyle rozbudowana w mieszkaniu, że niestety nie mogę z niej zrezygnować. Bo czasem jest tak, że dochodzi tylko jedna rurka do mieszkania, można ją usunąć, Likwidujemy gaz i generalnie jeśli usuwamy wszystko za plombą, można, zresztą gazownicy takie usługi wykonują.
Mhm.
I wtedy możemy nie mieć tych rur. Ja mam niestety tak, że te rury u mnie w mieszkaniu zostały i niestety są na ścianie, którą chciałem przesunąć, usunąć. Nie dało się tego zrobić. Warto na to zwrócić uwagę, jak bardzo rozbudowana jest ta instalacja gazowa, ale to jest już taka mniej istotna rzecz.
Mhm. Czy jest jeszcze jakiś aspekt, który rzeczywiście jest ważny?
Najbardziej lubimy mieszkania do generalnego remontu, gdzie zakładamy, że wszystkie instalacje są do wymiany.
Mhm.
Pod kątem mieszkań, czy na flipa, czy na wynajem, i tak będziemy robić to wszystko od podstaw. Więc takie mieszkania, gdzie remont był niedawno, albo właściciele twierdzą, że część instalacji wymienili,
To nic nie zmienia, bo i tak.
nawet jest... I tak to trzeba będzie usunąć, bo nie będziemy łatać i robić tak na kolanie tej instalacji, nie ma to sensu.
Mhm.
Ale oczywiście to są też dodatkowe koszta, które gdzieś tam się rodzą, ale podejrzewam, że nawet jak ta instalacja byłaby robiona kilka lat temu w całości, to i tak bym rozważał, czy nie zrobić jej na nowo. Drzwi wejściowe, jeśli są stare, to wymiana też wiąże się z dodatkową głośną pracą, plus wymianą całych tych drzwi.
Mhm.
Więc tutaj raczej też wolałbym, jeśli te drzwi byłyby wymienione, bo to są takie niby detale, ale każdy z tych detali sprawia, że musisz wydać dodatkowe 2, 3, 4 tysiące złotych i później w tym Excelu to już rośnie.
Wymienione. Mhm. Mhm. Dodatkowe koszta. Wychodzi. Mhm.
Jeśli mówię o jakichś meblach w zabudowie, w kuchni, w łazience, to raczej bym nastawiał się, że to wszystko zostanie usunięte.
Usuwamy. Mhm.
Pytanie, w jakim to jest stanie, chyba że to jest naprawdę w dobrym stanie. Tu jeszcze jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, że czasem lepiej jest, znaczy w ogóle lepiej jest, jak na podłogach nie ma kafli. Czasem są mieszkania, są całe w kaflach, na ścianie są kafle, jakieś kamienie typu, się śmieją, że są Egipt.
Mhm. Czemu? Mhm.
<laughs> Jeśli ktoś sobie zrobi jakieś mozaiki na ścianie, bo to trzeba wszystko po pierwsze skuć i to jest dodatkowa ciężka, głośna robota, jeszcze to trzeba wywieźć, to znieść, jak to jest któreś piętro, trzeba to znieść.
Mhm. No tak.
To jest taka dodatkowa praca fizyczna, która wydaje się niby, a co to będzie, skuć jedną ścianę i ileś kafli.
Mhm.
A później przekłada się na kilka dni pracy, dodatkowy kontener lub pół kontenera plus znoszenie tego i naprawdę to jest najcięższa robota, której ekipy remontowe generalnie nie lubią.
Jest to pracochłonne. Mhm. Nie lubią, no tak.
Bo to jest taka najmniej produktywna, skuć to, najwięcej pyłu, najgłośniejsza, najwięcej chodzenia po schodach. Nie polecają takiej roboty, nie lubią jej. I w sumie to by było na tyle. Gdzieś zastanawiałem się nad tym, czy ściany są krzywe, sufity, podłogi.
Nie musimy się tym przejmować?
W wielkiej płycie raczej się to nie dzieje.
Mhm. Nie dzieje.
Warto sobie gdzieś tam to sprawdzić, ale nie mówię, że to jest na tyle typowe, że na każdym mieszkaniu trzeba to sprawdzać.
Mhm.
To jeszcze wróćmy teraz różne pory dnia. Czy oglądasz mieszkania kilka razy o różnych porach? Wszystkie, nie wszystkie?
Wcześniej tego w ogóle nie robiłam, aczkolwiek w pewnym momencie, jak sama wynajmowałam to swoje mieszkanie, które rzeczywiście dużo mnie nauczyło, zwróciłam uwagę, że warto przejechać się wieczorem, zobaczyć tą okolicę.
Mhm.
Tutaj już mówimy o mieszkaniach, które rzeczywiście nas interesują. Nie mówię tutaj o każdym mieszkaniu, nie warto tracić czasu. Wydaje mi się, że już warto zwrócić na to uwagę przy tych mieszkaniach, które bierzemy pod uwagę. Zobaczyć, jak to wszystko wygląda, czy okolica rzeczywiście jest cicha, czy coś tam się dzieje, jak to wszystko wygląda właśnie wieczorem. Możemy jakby miło, też niemiło się jakby tam zaskoczyć, więc wydaje mi się, że warto przejechać się wieczorem i sprawdzić, czy jest tak, jak mówił nam pośrednik, czy też właściciel.
Dokładnie. Tu warto jeszcze też zwrócić uwagę na taki niby detal, ale też jak usytuowany jest budynek sam w sobie, czy on jest przy głównej ulicy, czy on jest już którymś rzędem głębiej, czy to jest oficyna, czy trzeba wejść właśnie przez bramę jakoś.
Mhm.
Jak w ogóle wygląda dostęp? Jak mówimy o wielkiej płycie, to generalnie jest to względnie proste i tam nic nas wybitnie nie zaskoczy, ale jeśli mówimy o kamienicach, to czasem się zdarza tak, że to wejście nie jest takie oczywiste, a pamiętajmy o tym, że im więcej nietypowych rozwiązań w mieszkaniu, czy to na sprzedaż, czy na wynajem, to być może topnieją te emocje, które na początku były na górce i z każdą kolejną rzeczą, która nie pasuje ludziom, to tak naprawdę emocje opadają i później jak dochodzi już do decyzji, czy chcą, czy nie, tak naprawdę ci ludzie już wchodzą i oni już wiedzą, że tego nie chcą.
Mhm.
I tylko obejrzą i tak naprawdę próbują się jak najszybciej ewakuować z tego mieszkania. Czego nie życzę, więc warto też tak podejść do tego, co my byśmy czuli, jak mielibyśmy to mieszkanie kupić lub wynająć już po całym tym remoncie.
Dokładnie. Mhm.
No nie? Więc warto patrzeć też i zastanawiać się, co widzi lub co może czuć ta druga strona, która będzie już na finalnym etapie. No bo cóż, na mieszkanie mamy wpływ. To, co dzieje się w środku.
Dokładnie, dokładnie. Na lokalizację już niestety nie.
Lokalizację nie mamy wpływu na klatkę schodową, na elewację, na okolice, na sąsiadów.
Na okolice.
Jest to dużo trudniejsze.
Dokładnie.
Czy tam może mamy minimalny wpływ, ale nie taki, jakbyśmy chcieli i może nam to pokrzyżować plany.
Mhm. Plany.
Jak macie jeszcze jakieś pytania, uwagi, piszcie w komentarzach, polajkujcie, subskrybujcie, żeby być na bieżąco z całą tą serią. Myślę, że jest dość ciekawa i powoli zbliżamy się już do całkiem pokaźnej liczby obejrzanych mieszkań, więc podoba mi się też, że Ola z każdym kolejnym mieszkaniem coraz ma lepsze pytania, lepsze przemyślenia i widzę, że jednak faktycznie bycie na tych mieszkaniach i doświadczenie jest czymś, co pozwoli Ci jak najszybciej kupić to mieszkanie i jakby zrealizować tą swoją, nie wiem, pasję w nieruchomościach, która pewnie dąży do zupełnie czegoś innego, czyli do Twojego dlaczego w ogóle to chcesz robić. No to tyle. Cześć.